Cześć, mamy dzisiaj piątek, 24 lutego i jest dzień niespodziewanego całusa. Kto wie, weekend przed nami, nie wiadomo. Ja tylko dam takie przypomnienie, bo tu pojawiło się trochę nowych osób, że Poranne Gastrotipy jest to taka formuła skierowana dla gastronomii, gdzie od poniedziałku do piątku dzielę się z Tobą jakąś wiedzą, wskazówką, która pomaga nam się rozwijać w tej gastronomii, żeby finalnie zarabiać w niej więcej. No dobra, jest to w sumie prosty temat, więc my jedziemy sobie z tematem, który jest stricte związany ze sprzedażą. I chodzi o milczenie. Widzimy się po czołówce. Dobra, i o co chodzi z tym milczeniem? Na pewno słyszałeś powiedzenie, że mowa jest srebrem, milczenie złotem. I jeżeli pracujesz na barze albo na sali, no to masz do czynienia z klientami, którym coś sprzedajesz. Jeżeli jesteś menadżerem bądź właścicielem, no to twoi barmani albo kelnerzy sprzedają, więc możesz im o tym przypomnieć podczas codziennej odprawy, którą mam nadzieję, że robisz. Jak nie, to polecam, ponieważ jest to jedna z najlepszych inwestycji, które możesz zaimplementować u siebie w lokalu tak totalnie za darmo. No ale zdarza się też, że ty jako menadżer bądź właściciel sprzedajesz różnego rodzaju eventy albo takie rzeczy i tam też się to przyda. I chodzi o to, że jeżeli już komuś coś sprzedajesz i ta osoba ci odpowiada, to daj sobie od 3 do 5 sekund, zanim odpowiesz. I po prostu bądź cicho. I jeśli to zrobisz, to wydarzą się trzy rzeczy. Po pierwsze, osoba, której coś sprzedajesz, poczuje się ważna, że nie odpowiadasz od razu. Po drugie, ty będziesz miał więcej czasu, żeby zrozumieć potrzeby tej osoby. Ponieważ jeżeli lecimy tak z automatu i szybko wszystko cyk, cyk robimy, no to nie ma na to czasu. I oczywiście tutaj jest taki jeden wyjątek, że w momencie, w którym jest tabaka i masz trzy rzędy osób przy barze albo pełną salę i <laughs> jest po prostu wojna tabaka na maksa i jest sprzedaż, no to nie, no to wybierasz rozwiązania, które są szybkie, no ponieważ ten czas przełoży się na zysk. Ale jeżeli jest początek zmiany i nie ma jeszcze tej tabaki, no to daj sobie chwilę czasu na to, żeby odczekać. Wtedy zrozumiesz właśnie i lepiej poznasz potrzeby swojego klienta i łatwiej ci będzie sprzedać mu coś więcej. I trzecie, moim zdaniem najważniejsze, to dzięki temu przez przypadek nie przerwiesz osobie, która chciałaby jednak kontynuować jakąś myśl. No bo ty nie wiesz, jeżeli ktoś robi pauzę, to czy on się nie zbiera do tego, żeby powiedzieć coś więcej i leci dalej. Dlatego, jeżeli zrobisz taką pauzę od 3 do 5 sekund, to ta osoba poczuje się ważna, ty lepiej zrozumiesz to zagadnienie, no i przez przypadek jej nie przerwiesz.
Oczywiście zachęcam Cię do tego, żebyś spróbował i stestował, ponieważ te rzeczy, szczególnie ten odcinek, będzie służył temu, żeby zwiększać Twoją sprzedaż. Więc trzymam kciuki, stestuj, sprawdź i zobacz, czy działa. A ja dziękuję Ci za poświęcony czas. Oczywiście jest piątek, więc życzę Ci wysokich utargów, tabaki i tego, żebyś zarobił w ten weekend i Twój lokal jak najwięcej. A my widzimy się już w poniedziałek. Dzięki i do zobaczenia. Pozdrawiam. Maciej Chojara, Gastro Libre.